Festiwal Smaku to wydarzenie, można powiedzieć, że już na stałe wpisało się w kalendarz imprez Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 4. W tegorocznej edycji festiwalu wzięło udział ponad 600 osób.
Zapraszamy oczywiście inne szkoły. W tym roku, szczerze mówiąc, praktycznie nie zapraszaliśmy, bo wszystkie szkoły nas już z automatu odwiedzają. Jest 15 gimnazjów, nie tylko z powiatu bełchatowskiego, łącznie około 600 osób, także tutaj bardzo dużo, duża powiedzmy sobie dla nas duże wymagania, jeżeli chodzi o organizację całego festiwalu. Bardzo się cieszymy, bo zaczęliśmy zbierać zgłoszenia i w pierwszym dniu tak naprawdę mieliśmy już około 500 osób.
Uczniowie i nauczyciele uczestniczyli w interaktywnych lekcjach otwartych i wykładach, na których poznawali m.in. zagadnienia związane z prawidłowym odżywianiem.
Nie chcemy, żeby to tylko była promocja szkoły. Chcielibyśmy również, żeby to wyglądało troszeczkę inaczej, żeby rzeczywiście powiedzieć o zdrowym odżywianiu się, ale przede wszystkim mamy teraz akcję, żeby młodzież ćwiczyła na lekcjach wychowania fizycznego. I również ten element chcemy tutaj dzisiaj pokazać na tych zajęciach, że nie tylko zdrowe odżywianie, ale również zdrowy tryb życia.
Sala gimnastyczna placówki wczoraj zamieniła się w ogromną kuchnię. Zapachy rozchodziły się po całej szkole.
Próbowałem chyba pierś z kurczaka w wiórkach kokosowych, bardzo dobre.
Festiwal Smaku, czyli jest dużo potraw do spróbowania.
Tak, dokładnie.
Czego próbowałeś?
Mięska, ciasta, no i takich różnych napoi.
Jak wrażenia?
Super.
Oprócz słodkiego poczęstunku można było delektować się także potrawami tradycyjnej kuchni.
Stawiamy na swojską, tradycyjną, ekologiczną żywność. Dzisiaj serwujemy i kusimy wędlinami swojskimi i zupą jesienną, borowikową z bardzo fajnym, nietypowym makaronem.
Była to największa tego typu impreza w regionie. Myślą przewodnią spotkania była edukacja młodzieży w zakresie propagowania zdrowego trybu życia poprzez zdrowe odżywianie się oraz rekreacyjne uprawianie sportu.